Witam Cię bardzo serdecznie. Dziś chciałabym Ci zaproponować algorytm, który pomoże Ci zasnąć. Wiele osób ma problemy z budzeniem się około godziny 3. I jest to problem ogólnie znany. Wiem, że wiele ludzi boryka się z tym problemem, że przyjmują tabletki, które polecają lekarze, ale te tabletki działają oczywiście, ale uzależniają. Te tabletki uzależniają i ja dzisiaj chciałam pokazać metodę, która pomoże Ci przepracować ten problem, a najwyżej spróbować z nim się zmierzyć. Oczywiście tutaj pracę musisz wykonać Ty, ja tylko Ci pokażę, co możesz zrobić. Jeżeli chodzi o sen, to sen dzieli się na cykle około 90-minutowe. Około godziny trzeciej jesteśmy zwykle w tak zwanej lżejszej fazie snu, a więc organizm łatwiej się wybudza i jest to normalne. Wtedy proponuję, przygotuj sobie wieczorem kartkę papieru lub też taki notes A4, przygotuj sobie czarny mazak czy też marker i chłodne kolory, zielenie, niebieskie kolory, niebieskie odcienie, chłodne zielenie, takie niekrzykliwe, kolory, które obniżają stres, kolory, które wpływają na obniżenie napięcia. I co robimy? Kiedy obudzisz się około 3 w nocy, spróbuj wziąć kartkę, spróbuj wziąć <laughs> właśnie marker i zacznij rysować linie neurograficzne. Te linie neurograficzne rysuj z góry na dół. To znaczy z lewego górnego rogu zaczynasz rysować linię, która prowadzi do prawego dolnego rogu. I pierwszą linią, którą narysujesz, pomyśl sobie, że zrzucasz strach. Kolejną linię zrzucasz natrętne myśli. Możesz sobie podpisywać te linie, ale nie musisz. To będą natrętne myśli. Kolejną linią będzie zamartwianie się. Kolejna linia to zamartwianie się.
Robisz wdech, wydech przed rysowaniem, w trakcie rysowania, jeżeli ciężko, oddychasz głęboko, otwierasz okno, jeżeli jeszcze jesteś w stanie to zrobić, jeżeli nie, to po prostu rysuj. Kolejna linia to obawy. Obawy, które napadają cię, otwierasz oczy o trzeciej, masz jakieś obawy, obiekcje. Kolejna linia to będzie jakieś analizowanie, jakieś myśli, które ci przychodzą po całym dniu, w którym mogły być jakieś konflikty. Nie muszą, ale konflikty nawet mogą się, czy też myśli o konfliktach mogą się pojawić o trzeciej w nocy, o konfliktach, które były już dawno, a nie dają ci spokoju. Kolejna linia to zrzucamy obawy, czy też pytania egzystencjonalne. Niektórzy budzą się i z przerażeniem stwierdzają, że nie starczy im do pierwszego, że nie daj Boże mogą tam stracić pracę, czy też inne takie katastroficzne myśli, więc zrzucamy to wszystko. Oddychamy, tutaj jeszcze sobie dorysuję jeszcze jakąś jedną linię, która może oznaczać wszystko, co tylko przychodzi Wam do głowy, z czym Wy się właśnie mierzycie. Przede wszystkim są to natrętne myśli, przede wszystkim są to właśnie obawy, przede wszystkim analizowanie, pytania egzystencjonalne, przepraszam, i tak zwany strach. Zrzucamy to napięcie, zrzucamy to, co organizm reguluje właśnie około tej godziny trzeciej, czyli reguluje poziom kortyzolu, tak zwanego hormonu stresu. I kiedy jesteś już właśnie w stanie takiego rozluźnienia, kiedy zasypiasz, wtedy ten kortyzol w nocy cię wybudza też. Za dużo tego kortyzolu, jeżeli w ciągu dnia miałeś bardzo dużo stresu, miałaś bardzo dużo stresu, pracy, różnych takich sytuacji nieciekawych, to wtedy ten kortyzol właśnie tak wyrzuca cię ze snu, powoduje, że się budzisz. I może to też wcale nie być kortyzol, mogą to też być inne choroby. Ja nie mówię, że to musi być kortyzol. Mogą to być jakieś choroby takie jak refluks żołądkowy, czy też częste oddawanie moczu. Ktoś wstaje do łazienki bardzo często, albo ma jakiś przewlekły ból z różnych przyczyn. Mogą to też być jakieś zaburzenia lękowe. I te zaburzenia właśnie wyrzucane są, czy też wybudzani jesteśmy ze snu między drugą a czwartą godziną nad ranem. Przede wszystkim dużo osób budzi się około trzeciej, po trzeciej, przed trzecią. Warto tutaj zwrócić też uwagę na to, jaki mamy styl życia, czy nie pijemy za dużo kawy. Ja teraz będę wszystkie linie neurografowała i zaokrąglała. I to też Wam polecam, żeby przy tym wybudzeniu nocnym po prostu narysować te linie z dołu, z góry, przepraszam, w dół i powoli je zaokrąglać. Tak, aby właśnie za chwilę znurzyć, tak aby za chwilę być już w takim stanie, że za chwilę Wam się znów będzie chciało spać i za chwilę oczywiście będziecie spokojnie mogli zasnąć spokojnym, zdrowym snem. I chciałam powiedzieć, że nie jesteś sam z tym problemem, jest wielu ludzi, którzy to mają i jest to w cudzysłowie normalne właśnie w tych czasach naszych teraz takich szybkich, kiedy dużo jest stresu, kiedy dużo jest wszystkiego, kiedy jesteśmy przebodźcowani, kiedy jest takie niezrozumienie dookoła, kiedy jeden drugiego w pracy wygryza. Ludzie są różni, jeden wpuści jednym uchem, drugim wypuści, a drugi będzie przez pół roku przeżywał, co tam usłyszał na swój temat. I to też powoduje właśnie to wybudzanie nocne. Nawet czasami sobie nie zdajecie sprawy, a okazuje się, że w związku z tym, że macie taką delikatną, wrażliwą strukturę i przeżywacie właśnie coś w nocy, to jesteście wybudzani. Są też teorie, że ludzie, którzy pracują nad sobą, którzy się rozwijają nad swoją osobowością, nad świadomością, też przechodzą to, ponieważ właśnie taki jest proces tego przebudzania. Ja tylko mówię, co słyszałam, co przeczytałam, natomiast czy tak rzeczywiście jest, być może, być może. Nie mówię, że nie, nie mówię, że tak. Są takie opinie również na ten temat. I oddychacie, oddychacie głęboko podczas tego rysowania, oddychacie, popijacie wodę, najlepiej, żeby właśnie też jakaś tam butelka z wodą stała przy łóżku, żeby po tą wodę można było w tym momencie też sięgnąć, zrobić wdech, wydech, napić się tej wody, zaokrąglić. Zobaczcie, ja tych linii dużo nie zrobiłam, zrobiłam tylko tych linii tyle, tak żeby z powrotem to przerysować i z powrotem zasnąć. Czyli te linie, które symbolizowały strach, analizę, które symbolizowały jakieś egzystencjonalne pytania, które symbolizowały natrętne myśli i zamartwianie się. Teraz to wszystko zaokrągliliśmy, to wszystko już jest.
Robimy wdech, wydech, wdech, wydech, patrzymy na to, że zrzucamy z taką myślą, że zrzucamy to wszystko i możemy sobie tutaj jeszcze do tych linii dorysować jedno koło spokoju, czyli chcemy się uspokoić, chcemy po prostu zaraz znowu zasnąć, więc po tej linii gdzieś powiedzmy, że ja tutaj sobie narysuję takie koło i to koło, no koło jak koło oznacza harmonię już samo w sobie, natomiast powiedzmy, że to koło będzie nam <laughs> widzicie, nawet nie mogę mówić, będzie oznaczało, będzie dla Was w tym momencie stanowiło tak zwany spokój. Czyli wchodzicie w taką fazę spokoju, obudziliście się, trochę się zdenerwowaliście, że znów się budzicie, a tu trzeba rano wstać do pracy. Więc powiedzmy sobie, że to koło, które tutaj narysowałam, a Wy też sobie możecie narysować intuicyjnie po tych liniach w dowolnym miejscu, będzie oznaczało dla nas spokój. Jak ciężko się robi, wdech, wydech. I mamy koło, które oznacza spokój. Drugim kołem możemy zaznaczyć sobie spokojny, zdrowy sen. Powiedzmy, że tutaj wszystko możemy, no gdzie chcecie to zaznaczyć, naprawdę możecie również to w tych wolnych polach zrobić, nie ma problemu. Na przykład powiedzmy, że tu, o, oznaczyłam go tak troszeczkę większym kołem i powiedzmy, że jest to okrąg symbolizujący zdrowy, spokojny, nieprzerywany sen. I znowu zaokrąglamy wszystkie ostre kąty, harmonizujemy i neurografujemy jeszcze to, co potrzeba, obserwując siebie tak czy siak, chociaż tutaj już jest taka faza, że tak powiem, waszego snu, że nie wiem, czy coś zaobserwujecie jeszcze, znaczy obserwować zaobserwujecie, ale już tutaj nic jakby nie piszecie. Możecie sobie zrobić 20 słów, 2 minuty, napisać sen. Temat sen, mój zdrowy, zdrowy, spokojny, nieprzerywany sen. I po tych 20 słowach dopiero zacząć to rysować, a potem na końcu, jeśli dalej jeszcze nie jesteście senni, nie śpicie, zrobić 20 słów w 2 minuty. Jeżeli jednak zaczną Wam się oczy zamykać, to po prostu te 20 słów, 2 minuty, temat 2.0 napiszcie sobie na drugi dzień.
Wdech, wydech, mamy dwa koła, mamy spokój, harmonię i mamy spokojny, zdrowy sen. To koło jest podzielone, czyli tutaj mamy dużo jeszcze takiego miejsca na ewentualne linie, jakby ktoś chciał sobie domalować. A teraz ja już przechodzę do archetypizowania, czyli nanoszenia kolorów i zobaczcie, wzięłam takie spokojne kolorki, takie super spokojne kolory, takie, które nie spowodują naszego wybudzenia, tylko nasze właśnie takie spowolnienie, nasz sen, który ma powrócić w takiej formie zdrowej, nieprzerywanej. I rysuję sobie to, widzicie, zaczęłam od harmonii, rysuję sobie harmonię, nanoszę sobie kolor na ten okrąg. Przypominam, że dwie obok siebie leżące komórki to minimum, żeby były zamalowane tym samym kolorem. I powiedzmy, że sobie tutaj jeszcze, o, można sobie wziąć kredki, flamastry. Flamastrami Wam pójdzie szybciej, kredkami będzie trochę zabawy. Ja dzisiaj też wzięłam specjalnie już flamastry, żeby nie stukać tymi kredkami, nie temperować ich i tak dalej. Dziękuję za komentarze, które właśnie pomagają mi, żeby ten kanał był jeszcze lepszy, jeszcze żeby to lepiej wychodziło. I zobaczcie, ja sobie tutaj zrobiłam taki ciąg tego koloru nawet. On jest taki spokojny, taki właśnie wygaszony, taki, który ma nas z powrotem położyć do łóżka, pozwolić zasnąć. No i biorę sobie kolejną jakąś zieleń. Powiedzmy, że jest taka troszeczkę jaśniejsza, ale też zobaczcie, taka jaśniutka, czyli wszystko takie spokojne, spokojne tony, nie jakieś, mogą to być niebieskie tony, mogą to być nawet szare tony, wszelkie odcienie szarości, może to być jakiś taki właśnie błękit, zielenie, błękity, aby nie czerwony, tak? Pomarańczowy i pomarańczowy, żebyście się nie rozbudzili jeszcze bardziej. I robimy wdech i wydech. Wdech i wydech i po prostu pogrążamy się tylko w malowaniu, już nie myślimy o tym, co przychodzi do nas do głowy, wyrzucamy te myśli z głowy, to znaczy nie wyrzucamy, wiemy, że są, ok, już je zobaczyliśmy, ale teraz już skupiamy się tylko na tym, żeby Zaraz pójść spać i żeby się obudzić rano wypoczętymi. Też trzeba zwrócić uwagę na to, co w ciągu dnia się je, co się pije, o której godzinie, jaki się właściwie ma ten tryb życia, styl życia, tak żeby właśnie nie pić kawy przed samym snem, przed położeniem się spać na przykład, no bo wtedy to wiadomo, że to kawa nas wybudza, tak? Albo nie możemy w ogóle zasnąć. A czasami jest tak właśnie, że najemy się na noc i też żołądek trawi, trawi, trawi i też to może Was wybudzać, takie ciężkie jedzenie, ciężkie posiłki na wieczór, kiedy idziecie spać. Niektórzy, znaczy mówi się też o tym, że chodzenie późno spać, no ale niektórzy chodzą późno spać, bo tak są przyzwyczajeni, albo mają taki tryb pracy, no różnie to bywa. Tak samo jeżeli się kładziecie głodni, też głód może Was obudzić, więc sprawdźcie, czy o odpowiedniej porze posiłki przyjmujecie i też rytuały przed snem mogą pomóc, czyli na przykład czytanie książki albo jakiś właśnie gorąca kąpiel, ciepły prysznic, jakiś relaks. To wszystko jakby wyhamowuje Was. No wiadomo, że telefon na pewno nie, a też bardzo dużo ludzi, cała masa ludzi przed snem jeszcze scrolluje, ogląda, co tam na tym Instagramie, co tam na TikToku, co tam na Facebooku i tak dalej, i tak dalej. To też również wybija mocno i to też powoduje emisję tego błękitnego, niebieskiego światła, które jest niedobre dla Waszych oczu, a szczególnie dla przysadki mózgowej, która zamiast się wyciszać, to się rozbudza. I to też może być jednym z powodów tego, że się wybudzacie w nocy. Niektórzy ludzie na przykład jak mało energii zużyją w ciągu dnia, to też się wybudzają w nocy, bo mają tyle tej energii, że po prostu już się budzą, że tego snu im dużo nie potrzeba. Dlatego też właśnie przed snem uwaga na ten telefon i komputer, przynajmniej na godzinę wcześniej wyłączcie go. Lepiej sobie weźcie jakąś książkę, przy której zaśniecie, a przynajmniej właśnie się nie obudzicie w nocy. No i teraz mamy już ten mini algorytm, który ja bym tutaj jeszcze mogła dodać jakieś tam linie, żeby tą jedną dużą komórkę białą podzielić na dwie, tak żeby to wszystko było według algorytmu, według 8 punktów algorytmu podstawowego. I tutaj na przykład, ja rozumiem, że jeszcze tutaj jakąś jedną linię bym sobie dodała. Potem to można kombinować, oczywiście wiadomo, można jeszcze sobie postylizować na drugi dzień, jak będziecie chcieli. Jeżeli Wam się już oczy zamykają i i już idziecie spać, to wtedy można na drugi dzień jeszcze dodać tutaj linii, można postylizować w ogóle całą tą grafikę. I teraz co robimy? Rysujemy linię pola, czyli znowu ten sam ruch z góry, lewej góry do prawego dołu, po tych liniach, które już są lub po liniach, które sobie sami namalujemy od początku. Ja zawsze maluję właściwie 3/4 po tych liniach, które już istnieją. To zawsze jakąś tą linię już zobaczę, że ona już tutaj jest. I potem no i obserwujemy się, jak się czujemy, obserwujemy się, myśląc o tym, że zrzucamy to wszystko, zrzucamy te myśli, zrzucamy tą analizę, zrzucamy to wszystko, co nam nie służy, co nas wybudza, normuje nam się poziom kortyzolu, zrzucamy kłopoty, nie chcemy o tym myśleć. Możemy sobie jeszcze też pomyśleć, że czy też jest dużo, dużo różnych właśnie technik. Niektórzy proponują wziąć długopis i pisać, a ja Wam proponuję wziąć mazak i rysować linie neurograficzne. I zobaczycie, jak to na Was będzie działać. A gwarantuję, że pomoże. I teraz tak, co chciałam powiedzieć. No to chciałam powiedzieć i już sama się wybiłam z tego, co chciałam Wam jeszcze powiedzieć ważnego. No i za chwilę mi się może przypomni. Wdech, wydech. O, mamy już linię pola. Zobaczcie, zrzuciliśmy to wszystko. Nie chcemy tego, zrzucamy, nie zgadzamy się na to, żeby nam tutaj tym... Aha, już wiem, co chciałam powiedzieć, że rysując tą linię jeszcze pola w dół, możemy sobie w myślach powiedzieć, że o tych wszystkich problemach, które tutaj właśnie w nocy się pojawiły, czy też Was wybudziły, czy też przyszły zaraz po przebudzeniu, pomyślę za 8 godzin. Tak? Zajmę się tym, jest takie magiczne słowo, zajmę się tym za 8 godzin. Normalnie w takim, że tak powiem, normalnym, w ciągu normalnego dnia też funkcjonuje. Jak przychodzą kłopoty, mówimy, że zajmę się tym, ale za 8 godzin. I tak samo tutaj też będzie bardzo dobrze pasowało, bo za 8 godzin to akurat wstaniecie wyspani i możecie się zajmować. A gwarantuję, że za 8 godzin się tym nie będziecie zajmować, bo po prostu zajmiecie się czymś konstruktywnym.
Chodzi tylko o to, żeby naszemu umysłowi uzmysłowić, że teraz nie jest czas na zajmowanie się tym. Te myśli właśnie przychodzą o tej godzinie i was budzą, bo wtedy w tym jakby zaskakują was w takiej fazie wypoczynku, w takiej fazie właśnie, że jesteście zrelaksowani i wtedy to wyskakuje. Ja tutaj poprawiam, bo ta kartka, te markery są jakieś takie alkoholowe, nie alkoholowe, tylko wodne i one się tak rozmywają, ale to nie szkodzi. To, co chciałam przekazać, przekazałam. Ja sobie to jeszcze poneurografuję, ja sobie jeszcze tutaj postylizuję, posiedzę nad tym, nie ma problemu. I zobaczcie, tutaj już nam się utworzyła nawet sama figura fiksacji, niechcący, i to jest ten nasz spokój. Tak? Czyli akurat mi tutaj się utworzyła sama figura fiksacji, spokój, ale można sobie zafiksować również spokojny sen. Nie ma problemu żadnego. To, co chcecie, a również można i jedno, i drugie. Czyli można zrobić taką jedną dużą figurę fiksacji i zafiksować i jedno, i drugie. Tak? I tutaj jakaś mi taka prosta ta linia wyszła, a nie powinna. No dobrze. I to już to by było wszystko, co chciałam Wam dzisiaj, czym chciałam się podzielić. Dziękuję Basi za pomysł i za inspirację, którą mi właśnie dzisiaj podpowiedziała w związku z tym. Basi z Wiednia, dziękuję. Już Basia będzie wiedziała, która to Basia. Także to by było tyle. Można wziąć jeszcze łagodniejsze kolory, jeszcze jaśniejsze, takie bardzo delikatne, naprawdę tylko, tylko i zrobić ten algorytm tak, żeby było to jeszcze bardziej spokojne, żeby to jeszcze bardziej nas wprowadzało z powrotem w sen. A można, jeżeli jeszcze dalej nie śpicie i dalej jakieś tam myśli Wam się kłębią po głowie, to bierzemy jeszcze cieńszy marker niż ten, który malowaliśmy i znów dodajemy cienkich takich linii, które znów zrzucają te wszystkie kłopoty, te myśli, te analizowanie i tak dalej. I możemy sobie tą cienką linię tam parę razy jeszcze tutaj parę takich cienkich linii zrobić. Oczywiście te linie trzeba poprawić kilkakrotnie, tak żeby i tutaj poneurografować je, pozaokrąglać wszędzie, tak żeby nie powstały nowe konflikty, bo nie o to nam chodzi. Chodzi nam o to, żeby mózg z powrotem poszedł spać zharmonizowany, tak? Żeby to, co tam się kłębi w naszej głowie, żeby to się zharmonizowało. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że wysłuchaliście tego, że zastosujecie się, podzielcie się waszymi, proszę, manifestacjami, czy też tym, co się zadzieje po zastosowaniu tego, jeżeli macie taki problem.
Bardzo bym chciała wiedzieć, czy to zadziałało i jak to zadziałało. Dziękuję wszystkim, którzy piszą komentarze, którzy dzielą się swoimi manifestacjami. To jest naprawdę, słuchajcie, dla mnie bardzo ważne, bo ja widzę, że też ja wtedy jeszcze bardziej mi się chce dla Was rysować i jeszcze więcej tutaj wymyślać, jeszcze Wam więcej jakby tej wiedzy podawać. Jak widzę, że to działa, jak widzę, że jesteście zadowoleni, jak widzę, że macie takie wow, nie uwierzy Pani albo nie uwierzysz Aniu, ale, ale. I to jest naprawdę piękne w tym wszystkim. Także życzę w związku z tym nowym algorytmem wszystkim spokojnej nocy, spokojnego wypoczynku i w momencie, kiedy się wybudzicie, proponuję, żeby zrobić ten algorytm i pójść znów spać. Dziękuję serdecznie i do następnego wspólnego rysowania.